Cześć, nazywam się Agnieszka Kowalska i jestem głównym szkoleniowcem Empire Pharma, a Ty oglądasz kanał Dbaj o skórę, w którym wprowadzam Ciebie w tajniki kosmetologii. Pamiętaj, zasubskrybuj ten kanał, jeśli chcesz być na bieżąco z naszymi materiałami wideo. Dzisiaj opowiem o pH skóry. Kwaśny płaszcz skóry jest tematem ciekawym nie tylko z punktu widzenia kosmetycznego, ale także o dużym znaczeniu klinicznym. Termin kwaśny płaszcz, czyli acid mantle, w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku wprowadzili Heinrich Schade i Alfred Marcellini. To oni zauważyli, że przesunięcie pH w kierunku zasadowym wpływa na skład jakościowy i ilościowy drobnoustrojów na ludzkiej skórze. Zaobserwowali jednocześnie, że skuteczność wielu leków dermatologicznych stosowanych miejscowo wynika z ich kwasowości. Metafora kwaśny płaszcz aktualna jest do dziś i pokazuje, jak ważną rolę protekcyjną odgrywa pH skóry. Oczywiście wraz z rozwojem nauki wiemy, że kwaśny odczyn warstwy rogowej pomaga koordynować różnicowanie komórek naskórka, warunkuje ich spójność, a także reguluje mikrobiom skóry. Generalnie mm, można powiedzieć, że wpływa na homeostazę, czyli równowagę całej bariery naskórkowej. Zanim przejdę dalej, przypomnijmy sobie skalę pH. Roztwory o niskim pH od zera do siedmiu mają odczyn kwasowy. Z kolei roztwory powyżej siedmiu do czternastu wykazują odczyn zasadowy. Natomiast roztwór obojętny to taki, który posiada pH równe siedem. Przyjmuje się, że takie pH ma chemicznie czysta woda. Jak już wspomniałam, odczyn skóry człowieka jest lekko kwaśny i jest to zakres wartości pomiędzy cztery a sześć, natomiast wewnętrzne środowisko naszego organizmu utrzymuje praktycznie zasadowe pH.
Ale wracając do skóry. Wartości pH nie są jednakowe we wszystkich obszarach naszego ciała i na przykład doły pachowe charakteryzują się pH obojętnym, co sprzyja kolonizacji tych miejsc przez bakterie powodujące charakterystyczny zapach. Dezodoranty zawierają takie związki, które obniżają tę wartość, hamując tym samym rozwój drobnoustrojów. Innym czynnikiem mającym duży wpływ na pH skóry jest wiek. U dzieci pH jest wyższe, a u noworodków tak jeden dwa dni po urodzeniu nie ma nawet różnic w wartościach pH pomiędzy poszczególnymi częściami ciała. Wraz z rozwojem dziecka pH się obniża, po to, by w wieku starczym znowu przyjąć poziom zasadowy. Co ciekawe, nie tylko wiek wpływa na pH, ale również kolor skóry. I osoby o ciemnym fototypie skóry od czterech do pięciu w skali Fitzpatricka mają bardziej kwaśny odczyn w stosunku do tych o jasnej karnacji. Przechodząc do rzeczy, jak pH wpływa na homeostazę bariery naskórkowej? Przede wszystkim musisz wiedzieć, że procesy zachodzące w naskórku regulowane są przez enzymy, a te z kolei zależne są od pH. Enzymy nadzorujące syntezę ceramidów, czyli związków z grupy lipidów kluczowych dla utrzymania bariery naskórkowej, a co się z tym wiąże również zatrzymania wody w skórze, działają najefektywniej w kwaśnym pH. Badania dowiodły, że aktywność jednego z tych enzymów o trudnej nazwie beta-glukocerebrozydazy jest aż dziesięć razy niższa w pH siedem i pół niż pięć i pół. To tłumaczy, dlaczego u osób starszych spada synteza tych związków, a skóra jest przesuszona. Z kolei enzymy odpowiedzialne za złuszczanie komórek naskórka, czyli proteazy serynowe, wykazują zwiększoną aktywność przy podwyższonym pH. I tu możemy znaleźć odpowiedź, dlaczego u noworodków złuszcza się naskórek. Mówiąc o roli pH, nie można nie wspomnieć o mikrobiomie skóry. Kwaśne pH sprzyja rozwojowi przyjaznej dla człowieka mikroflory skóry, hamując tym samym rozwój chorobotwórczych drobnoustrojów.
Dobrze. Już wiemy, jak pH wpływa na funkcjonowanie skóry. To teraz przyjrzyjmy się czynnikom, które zaburzają kwaśny płaszcz naskórka. To przede wszystkim niewłaściwa pielęgnacja skóry, a konkretnie stosowanie do oczyszczania preparatów o zbyt zasadowym pH, na przykład mydła. Jak to wpływa na skórę, najlepiej obrazuje badanie przeprowadzone na osobach ze skłonnością do trądziku. Probantów podzielono na dwie grupy. Jedna z nich myła twarz mydłem, druga zaś produktem o lekko kwaśnym odczynie. Po czterech tygodniach osoby stosujące mydło miały statystycznie istotnie więcej zmian trądzikowych w porównaniu do drugiej grupy.
Dlatego zawsze do demakijażu wybieraj produkty o przyjaznym pH. Zapobiega to uszkodzeniom bariery naskórkowej i sprawia, że Twoja skóra jest bardziej odporna na działanie czynników zewnętrznych, a także lepiej zatrzymuje wodę.
Po każdym kontakcie z wodą używaj toniku. Toniki Peel Mission nie tylko przywracają odpowiednie pH skóry, ale także dzięki zawartości kwasów dodatkowo ją pielęgnują. Badania pokazały, że kwas mlekowy pobudził syntezę ceramidów naskórkowych aż o trzysta procent. Natomiast stosowanie kwasu mlekowego w stężeniu czterech procent przez cztery tygodnie znacząco poprawił funkcje barierowe naskórka. Moi drodzy, na dzisiaj to już wszystko. Zapraszam do śledzenia naszego kanału. Oglądajcie nas.